No i mi lakiernik będzie stękał, że jego słabsza. Kurwa. Trenował!
Tata, zobacz, wytarliśmy siedzenie.
Super.
Ładnie kolo. Ten Marcel już nie ma coli, tyle zostało i wylać.
Dobra, Jurek, trzeba zmienić wóz. Chyba muszę sprzedać Corsę.
Czemu?
Nie możemy być z tyłu.
No ale fajna jest ta kosa.
Nikuś.
A tata, mogę dać cały gaz chodzić?
Nie. Nie, lepiej idzie, nie? Mocniejsza. No ta jest 1.4, ta 1.2. Tylko zarzucano mi, że moja jest silniejsza, nie? Panowie, Corsa czarna do sprzedania. Teraz zamiana. Prezes w czerwonej, lakiernik w czarnej. Poszli! A. Niech mi kurde zrobi tylko rysę na mojej czarnej.
Ty to sprzedajesz.
Dobra to.
To ja sobie jadę.
Nie, ale tam, do tyłu. No nie. Czerwona, nie? Mocniejsza jest, widać. No i patrz, jak teraz wychodzi, jak mu odejdzie. Patrz. Patrz, co się dzieje. Widziałeś?
Widzę, że prezes chyba kupi sobie teraz Corsę. Spodobało mu się. <laughs> Wow, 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 co on tam zrobił? Nie no. <laughs> Kurna, skrzywił mi koło.
Rewanż, Peter w czerwonej. Lakiernik. Poszli. No i co, czerwona moc, kategorię trzeba porobić. Pojemnościowe. Bo czerwona na jedynce idzie jak dzika. Oka. I idą na przecierki. Skacze, lakiernik wypchał Petera. Ja cię, szerszy niebieski. O, one poszły.
Kurde, Peter jest słabszy od ciebie.
Jest czasami detal zaważy, ale ta czerwona ciągnie, na jedynce ciągnie bardzo dobrze. O, już coś się z białą, z niebieską dzieje. Kaniol zajechał Corsę. I ostatnie kółko i finish. Minimalnie niebieski lakiernik.